I witajcie, z tej strony Railman. Dzisiaj jestem na dzielnicy naftowej przy dworcu południowym, bo miałem awarię samochodu. To chyba jakaś klątwa z T cztery. No ale przy okazji zobaczyłem sobie, jak wygląda tutaj budowa, bo naprawdę robi to wrażenie, kilka żurawi. I chyba będzie nowe osiedle niedaleko dworca. No akurat tu były chaszcze, to może to nawet nie jest takie głupie, akurat jeśli chodzi o miejsce. No i chyba, chyba mamy problem, bo mojemu autu udzieliło się o usterki z T cztery. Padło wspomaganie, ale widziałem, że płyn e, hydrauliczny jest na minimum. Spróbuję dolać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także maska w górę. Nie wiem, czy będzie widać, ale jest na, na minimum, to więc dolewamy. Zobaczymy, co to pomoże. Najwyżej będziemy jechać bez wspomagania. No i będzie bieda, jak to się nie uda. Kurwa, nie chcę. Tomek mówił, młody mówił, żeby poruszać kierownicą. Hmm. Dobra, zobaczymy. Spróbuję jechać. Ja mam nadzieję, że to w ogóle jest to. No tak podejrzewam, bo ciężko chodzi bardzo ta kierownica. Jazda bez wspomagania w aucie, które miało jeszcze wspomaganie, to jest naprawdę makabra. Ja nie wiem, nie umiem się przyzwyczaić. Byle do domu, jeszcze trzy kilometry. Słuchajcie, dzisiaj dużo nowości przyjechało. To jest torba z Garretta nowa. Ile ona kosztuje?
sto sześćdziesiąt dwa złote, ma miejsce na digera, dwie y, zamykane kieszenie, także
Exclusive line. Yy, tu na kolanniki.
dwa rodzaje, albo ta sprawdzona Alta, albo troszkę tańszy Miltec, podobny kształt, podobny wzór.
To jest, to było to. A tu mamy chyba te cewki. O, snajperki do Altera dawno nie było, do Atrexa, do Altera. I, a no i nasze, to nowości też są. No te snajperki to nie nowości, ale tu buty.
Buty polskiego producenta.
Ja mam takie podobne, nie?
Takie podobne.
Ale nie polskiego producenta.
Trzeba wspierać, wspierać trzeba w swoim.
<laughs> Przypływają statkiem. Bardzo podobne, jedynie, jedynie logo, logo jest inne, nie? Jest też coś bardziej rozczulającego. Ktoś dał linka do adopcji, jest kod ODYN i tu w opisie jest. Adoptujemy kota?
Takiego to pewnie.
Nie no, już mamy jednego, co tu przychodzi, ale dawno nie było. A Whiskas czeka, czy co tam, co tam jest? Jeszcze mamy tutaj co? Saperkę od razu z pokrowcem?
Tak, składamy. Idziemy do przodu.
Jakie cudo. Kompaktowa saperka. Digery.
Digery z ostrzem prawostronnym i lewostronnym. Albo na zmianę prawostronnym. Tą stroną piłować, czy tą?
Czy tamtą?
To był ten płyn, nie?
Tak.
Czerwony.
To jeszcze za czasów Norauto, kiedy Norauto było.
No.
Od roku Norauto już nie ma.
No tyle dolewam tego, to tak ucieka, ucieka, widocznie coś musiało się poważniejszego stać teraz. Zobaczymy, czy teraz było, bo dzwoniłem do mechanika. Dzwoniłem do mechanika, ale dopiero na środę jest termin. Polecił włączyć silnik, zobaczyć, ile jest płynu, dolać i niech sobie tam ta pompa wsyśnie, będzie głośniej pracować. No i może wspomaganie na parę dni powróci. W każdym razie regeneracja maglownicy chyba mnie nie ominie, ale to chyba nie jest jakoś bardzo dużo peso, nie?
No i?
Ej, no to wygląda jak wiśniówka. No, obudź się do życia. Fire. Słuchaj, a co, co to zwiastuje tutaj takie te pęknięcia?
Jakie pęknięcia?
Przy tych śrubach śmiesznych.
To jest tylko osłona termiczna.
Aha.
Tymon, ogólnie jest full nalane. Możesz zadzwonić do tego mechanika, że poszedł ci pasek klinowy od pompy wspomagania. Dlatego nie masz wspomagania. Tu jest, tam na dole jest koło pasowe i napędza wewnętrznym paskiem alternator.
A, widzisz.
Natomiast drugie koło zewnętrzne powinno zapędzać tutaj pompę wspomagania, natomiast nie ma paska w ogóle, więc automatycznie nie działa.
No to mogę sobie, możemy sobie lać płynu ile...
Dlatego był, dlatego był szlak, bo się zerwał ten pasek.
No bo było takie, słychać było, jak y, zacząłem skręcać na parkingu, to było takie pyk, nie?
No.
To pewnie było to. Hmm.
Także czy jest trudna wymiana, nie wiem.
A do Deusa to co żeśmy? Co to jest?
Eee, klips na... żeby zamontować sterownik z...
Kurde, co to? Aha. No i Garretty trzysta i, bo też ich, też ich długo nie było.
Nie, to?
No nie wiem, co to takie duże jest.
Ty co teleskopowane? No chyba może tylko zapakowane pierdoły.
Zapakowane, nie? A, nasza sonda też jest.
Słuchawki.
No i szpadle regulowane przyjechały, też ich nie było jakiś czas. Czasami są teraz utrudnienia w dostawach, ale jeszcze nie jest źle, a szpadel to jest który? Tu jest, wszystko się zlewa z pniami od drzew.
Regulowane. Proszę, regulowane. Z nierdzewki.
Także jak się okazało, że to pasek, to mam przyjechać teraz i na weekend spokojnie będę mieć auto do odbioru, no bo regeneracja tej maglownicy to by pewnie było, Tomek, pewnie kilka dni by było, nie?
Trzy dni około.
No, trzy dni. Głośno, głośno się zrobiło, musiałem tu się pozamykać i chciałem dokończyć. Jakby ktoś jeszcze był chętny na poszukiwania na niedzielę, jeszcze jest tam parę wolnych miejsc, link jest w opisie. To by było wszystko w tym krótkim vlogu. Czasy nieciekawe, trzeba pomóc co można, obserwować, no i robić swoje. Trzymajcie się, cześć.